Zaprosiliśmy do rozmowy sześcioro cudzoziemców.
Nazywam się Tarnopolski Walerii.
My name is Oja Area Yetala.
Mam na imię Tymur.
Nazywam się Sofia.
I'm Daniel Lancina.
My name is Michael.
Jestem wokalistką jazzową, kompozytorką, trenerką wokalną.
Jestem analitykiem biznesowo-systemowym.
I work as an analyst.
I'm a journalist.
Zaraz aktualnie <laughs> pracuję w agencji pracy tymczasowej jako koordynator, menedżer. Wcześniej pracowałem jako kurier, dostawca jedzenia.
I'm a professional football player.
Kiedy przyjechaliście do Polski?
Przyjechałem do Polski w 2017 roku.
W Polsce jestem od 5 lat.
Ja tu przyjechałem na studia.
I got here last year in February.
I came to Poland in 2019.
Co wam się tutaj podoba?
Klimat jest twórczo.
W Małopolsce najbardziej cenię to, przede wszystkim dla mnie jest ważne to, że tu jest wiele możliwości zawodowych.
I love the Catholic faith in Poland.
Druga rzecz, która jest też dla mnie dość fajna, to to, że tu są blisko góry, bo ja lubię jeździć do gór i wypadam raz na jakiś czas tam.
Kraków is very beautiful. All the cultural background you can find here in Kraków is wonderful. To me, it's one of the most beautiful cities in Europe.
Czuję się tu prawie jak w domu.
Co by było, gdyby was zabrakło w Polsce?
Moi sąsiedzi by się bardzo tęsknili.
Gdyby mnie zabrakło w Polsce, byłoby zdecydowanie mniej miłośników polskiej kultury.
If I miss or if I vanish out from Poland, Poland will miss a great man who believe in a big dream and project.
Trochę mniej pieniędzy <laughs> dla Polski.
I bring sunshine to the country. Like, I bring the melanin. <laughs>
Myślę, żeby nic nie stało, jakby mnie gdzieś wyjechałem, bo jestem takiego zdania, że nie ma niezamienionych ludzi, nie? Zawsze wszystkich można zamienić.
W lutym 2024 roku cudzoziemcy stanowili 6,6% ogólnej liczby zatrudnionych w Polsce. Nie zastanawiajmy się, co by było gdyby. Pomyślmy, co zrobić, żeby było nam lepiej. Razem. Zapraszamy nie tylko do rozmowy, ale także do naszego Centrum Integracji Cudzoziemców w Małopolsce, gdzie poczujesz, co kryje się za stwierdzeniem prawdziwa polska gościnność.